No i ściąłem kolejne drzewo, dobra. O, a co to jest? Dzień dobry, a chciałam się zapytać, co, co to jest? A co tam trzymacie? Zmienia kolory? Ale tęcza nie zmienia kolorów. A mógłbym ją zobaczyć? Otwarte jest, tak? A, no dobrze, no to ja pójdę. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Jest jakaś owca. Ona rzeczywiście zmienia kolory. Jak? No, witajcie. Ja tylko żartowałem. Ja wiem, jak ta owca zmienia kolory. I w tym odcinku właśnie wam to pokażę. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, bo nie widzieliście na YouTubie tylko jak zrobić, żeby zwierzęta były do góry nogami. Ale to kiedy indziej. Dzisiaj wam pokażę coś moim zdaniem lepszego. Jak zrobić, żeby owca zmieniała kolor. A to jest bardzo prościutkie. Yy, otwieramy kowadło. Yy, bierzemy znacznik. O Jezus. Bierzemy znacznik. Zmieniamy nazwę na jeb, J, I, E, B i taki jakby, taki jak to się nazywało, chyba podkreślnik, coś takiego, dobra. Pięć jak to patrzcie, tanio, a jaki efekt będzie? No i macie taki znacznik. Nawet można na serwerach robić, tylko uprzedzam, ja to robię na wersji jeden siedem cztery. Może działa to na jeden siedem dwa, ale jeszcze nie sprawdziłam, ale na jeden sześć cztery na pewno działa. Tylko wam, to, to wam powiem. Więc tak, zespełnimy owce i bierzemy znacznik jeb. I widzicie? Magia, zmienia kolory. Czarna magia. No i można tak robić do woli. O, o i powiem, pokażę. Działa to też na małe owce. Czekaj. No. Działa to oczywiście na małe owce. No i patrzcie. Kolorowe, kolorowe owieczki. Jeszcze ta nie jest, widzę, kolorowa. Dobrze. No i proszę. Widzicie, piękne. No. Ładne moim zdaniem. I czemu jest noc? No. Mam nadzieję, że jakoś wam pomogłem. Yy, no i to tyle, więc nie mam już co bardziej powiedzieć. Dobra, narka, mam nadzieję, że pomogłem. Czemu tam, czemu na środku morza jest owca? What?
What the fuck? Co to ma być? What? What? Ja się pytam, co to jest? Lo, wow! What? Oj, ja, wow! Co to, ja, co to za świat? Ja tego nie robiłem, to... Wow! Jeszcze wioska N P C-ów. Patrzcie. Wow! Ja nie mogę. Dobra. To było dziwne, jakieś widzę bugi. Bugi, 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 bugi. Czemu ten lód taki fajny jest? A nie, myślałem, że ma jakiś fajny kształt, ale tam owca była. Myślałem, że to owca. Dobra. Dobra, narka, już się... Już za dużo trwa odcinek. Narka, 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 narka. <laughs> Trochę za dużo. Dobra, narka.